Siemaneczko widzowie, z tej strony Krystian, zapraszam was na kolejny odcineczek z dynamicznej gry M M O R P G Margonem. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jak jesteście nowi na kanale oraz komentarz. Linki w opisie są bardzo ważne, bo tam jest mój Instagram, jak i Discord, czyli chamski Discord, abyście wiedzieli, kiedy są odcinki, kiedy są streamy. Wbijajcie na Discorda, w ogłoszeniach zawsze będziecie mieli informacje. Dzisiaj, e, dzisiaj zaczniemy sobie, widzowie, od tego, że wpłacimy sobie pieniążka na WOŚP. Wszystko już mam przelane na PayPala, em, czyli wyszło, że to jest około tysiąc siedemdziesiąt pięć złotych. Jeszcze zobaczę, ile dokładnie na PayPalu jest chyba ponad dwieście funtów, bo walutę mi przekonwertowało w funty. E, I wyłączę na chwilę ekran, zobaczę, czy nie ma żadnych moich, e, danych i tym podobne. I zaraz wam pokażę, jak zostanie wykonana wpłata, żeby nie było, że, e, że kogoś wychujałem, jak co roku. Jak co roku każdy na mnie mówi, że kogoś wychujałem, a tak naprawdę nie wychujałem. E, czekajcie, ile to będzie? Czyli tutaj, tak? PayPal balance. Czekajcie, zobaczymy, czy przejdzie. Dobrze. Jesteś super, dziękujemy za przekazanie darowizny na rzecz fundacji. Teraz zobaczę jeszcze tylko szybko, e, czy pobrało mi pieniążka z PayPala. Tak. Pobrało pieniążka z PayPala. No i super. Czyli tyle tak naprawdę, ile no wyszło. tysiąc siedemdziesiąt pięć złotych wpłaciliśmy. E, po odciągnięciu tych wszystkich prowizji przez Tipply, przez te prowizje, które już zostały ściągnięte przy wpłaceniu donate'ów, no wyszło nam około tysiąc siedemdziesiąt pięć złotych, czyli w sumie no straciliśmy około stu, stu iluś złotych na same prowizje, bo jeszcze PayPal odciągnął swoją prowizję. Em, no i co, bardzo fajny wynik. Em, mam nadzieję, że, że jesteście zadowoleni. E, no i oczywiście, żeby nie było, no tak jak widzicie, dziękuję za przekazanie darowizny na rzecz fundacji. E, nie wiem, czy mogę jeszcze wam w jakiś sposób to, y, uwiarygodnić, że, że jednak wpłaciłem tą kasę, żeby nie było kurwa na mnie, że nie pokazałem wam czegoś. E, czy tutaj coś widać, czy tak, widać mój adres.
Ale tutaj chyba. Mm. Nie wiem, czy mogę włączyć kamerkę. Nie, kamerka mi się nie włącza, nie wiem dlaczego. Może jak scenę zmienię. O, to widać mnie, ok. Czyli teraz tak. Możecie sobie zobaczyć tutaj. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O, jest tutaj. Jak byk dla fundacji tysiąc siedemdziesiąt pięć złotych. Także żeby nie było, że sobie zachowałem pieniądze czy coś ten deseń, kurwa, bo już nieraz mnie ludzie o to, że tak powiem. E, czekajcie, muszę teraz <laughs> scenę zmienić. Nie wiem na którą, kurwa. E, ta? Ta. Dobra. Jesteśmy, widzowie, jesteśmy. Dobra. Możemy zacząć sobie odcinek. E, pogramy sobie chwilkę e, na Brutalu. Ten odcinek w ogóle chyba dopiero się pojawi. Kiedy on się pojawi? Jak teraz go nagrywam drugiego, to pojawi się jutro, czyli trzeciego, w godzinach tam. Ustaliłem sobie godzinę, że codziennie, codziennie, co dwa dni odcinki będą dodawane około godziny piętnastej, szesnastej, tak w porach obiadowych. Eee, no bo to jest w sumie czas, gdzie, gdzie większość osób jest najprawdopodobniej w domu. To uznałem, że to będzie taka y, najlepsza, najlepsza godzina, y, aby dodawać odcinki. Y, I głównie chyba te odcinki będą, wydaje mi się, bazowane... O, Uni poleciało. Uni to sobie wezmę. Y, głównie chyba te odcinki będą bazowane na chwilę obecną, tak jak mówiłem, z Berufsa. Y, nie wiem, co tutaj będę starał się na dobrą sprawę osiągnąć, y, ale jest no bardzo duże prawdopodobieństwo, że po prostu będziemy grali aż do tego czasu, aż się nie wypierdolę. E, może jeszcze pomyślę nad jakimś challenge'em bądź karą, jakby tak, tak się stało. A no nie ukrywam, że jest y, bardzo duże <laughs> prawdopodobieństwo, że w najbliższym czasie tak się stanie, że jednak y, zapomnę się, że gram na Berufsie i, i moja postać znajdzie się kurwa w, w Karkahan z pierwszym poziomem. Y, no ale liczę na to, że tak się nie stanie i że będzie wszystko git. Także tak jak mówię, co, co dwa dni będą odcinki, no i na weekendach, sobota, niedziela, będę się starał wam odpalać streamy. Mm, jeszcze jak wy teraz oglądacie pewnie ten odcinek, to ja jeszcze zarzucę jakiegoś streama, może dwugodzinnego. Już pewnie obejrzeliście tego streama, czyli już pewnie był ten stream, to pewnie dwie godzinki jakieś robiłem streama. Także, yy, także też spoko. Także właśnie zaraz po, po nagraniu tego odcinka będę się za to yy, zabierał. Kurwa, muszą tutaj stać obok tych. Pewnie tutaj eventowy respi, dlatego w trójkę tutaj stoją.
No ale to mnie irytuje trochę, no bo od razu wtedy nie mogę mm, walki sobie mm, automatycznie zrobić. Jest to trochę, no nie powiem, irytujące. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dobra, zaraz dobijemy sobie poziom. Myślałem też, zaraz w sumie event się kończy, myślałem, żeby tutaj jeszcze jakąś małą loterię może zrobić na, na Berufsie, bo jest dopiero drugi. Loteria jeszcze co prawda jest, także wydaje mi się, że może jakąś tutaj małą loterię sobie zrobimy, bo na dobrą sprawę przydałyby się jakieś ucieczki. Um, Ucieczek żadnych nie mam, także e, może tak być zaraz, że na szybko zrobimy sobie jeszcze hmm, loteryjkę, e, żeby no zobaczymy, czy nam coś po prostu fajnego poleci. No, znając e, moje głupie szczęście, e, jest, że tak powiem, bardzo duże prawdopodobieństwo, że coś takowego może się wydarzyć. Dobra, czekajcie, zrobię szybki przelew sobie. Trzy losy, no to będzie ile? Chłopaben. Hmm, powiedzmy, że pięćdziesiąt złotych powinno starczyć. Dobra. Tutaj cyk, cyk. Kurwa. Czy ja teraz to pamiętam? Dobra. Tak, tak. Cęk. I... O, dodały się esełki. A czy starczy mi na trzy? Chyba jo. Czekajcie, bo coś... Drzwi mi kurwa skrzeczą. Uchylę je lekko. O. Dobra. Mamy siup, trzy pakieciki, znaczy trzy pakieciki. Trzy kuferki sobie weźmiemy. Zostanie nam dwieście, dwieście łusek nam zostanie. Mamy trzy kuferki, widzowie. To jest ten moment. To jest ta chwila. Loteria za ile? To cztery tysiące... Chyba cztery tysiące łusek. Niecałe chyba nawet. Dobra. Miło by było, gdyby poleciały... O, chciałem właśnie powiedzieć, że miło by było, gdyby poleciały ucieczki i już w pierwszym losie mamy ucieczki. Tutaj mamy kupony na teleport, na torbę, na wywołanie drużyny i na outfit. Czyli wszystkiego po trochu, czyli to od bomby będzie chowane najprawdopodobniej do depo. Pierwszy los oddał, bo w sumie to, co chciałem, to mam. Drugi los mamy kolejne ucieczki, pyłki astralne i leczenie w walce. Nie, no oddało, widzowie.
Jeszcze błogo na exp dwadzieścia procent i ostatni los, wyzwanie, zwój teleportacji na kolosa dziewięć M, przywrócenie. O, dobra, to jeszcze możemy sobie w sumie wyzwanie zrobić na tym odcinku. Yy, zwój na kolosa to sobie na chwilę obecną zostawię. Czy ja mam jakiegoś T P K, żeby rzucić się automatycznie do miasta? Mam. Dobra, zrobimy to sobie na poziomie... Wczoraj jeszcze robiliśmy chyba na, już na trudnym robiliśmy, czyli mogę się wbić na trudny z wiedzą, że no nic tutaj złego nie powinno mi się stać. Czekajcie, bo to jest taka kurwa... Nie lubię tej mapki, ja lubię mapkę z wyzwaniami, jak wiecie, jak jest ten taki zawijas, że po prostu idziecie prosto, a y, ta mapka jest troszeczkę irytująca, bo jak wiecie, no trzeba... W... No chyba dalej tak jest, że trzeba wybić wszystkie potworki, żeby elita na samym końcu była słabsza. A ta mapka jest mi tak trochę irytująca, bo, bo nie po drodze całkowicie. Dobra, pójdziemy sobie od tej strony, pójdziemy tam na dół i się cofniemy po prostu do, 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 do elity. Możecie napisać w komentarzach, jak wam nowy rok się zaczął. Czy coś ciekawego się u was wydarzyło. Eee, a ja się postaram, kurwa, wybić te wszystkie potworki jebane. Ja już jutro niestety muszę, kurwa, iść do pracy. Także koniec laby i koniec wolnego. Już moja narzeczona dzisiaj do pracy idzie na nockę, bo ona na nocki pracuje. Ja niestety, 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 dzisiaj jeszcze mam wolne. A już jutro, e, już jutro trzeba będzie normalnie no, wrócić do, do mojego przytulnego kurwidołka i robić. Także no, no nie oddaję to kompletnie, nie chce mi się. Ale no, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dobra, zrzucimy sobie tutaj złotko, mamy jedenaście M. Mamy tutaj cank, postkę, opuszczamy pomieszczenie, C. I poleciały nam rękawice na łowcy. No to na pewno mi się to kurwa przyda, będzie do spalenia. Dobra widzowie, w sumie to co najważniejsze to, to zrobiliśmy, bo chciałem wpłacić te, te pieniążki na WOŚP. Pieniążki są wpłacone w, w jakimś tam stopniu, w jakimś tam stopniu wam pokazałem, że pieniążki zostały faktycznie przekazane na WOŚP, że nigdzie indziej nie zostały one przekazane. Czekajcie, ja tylko jeszcze te... Nie, zwyklaka to ja tutaj nie chcę. Te unikaty sobie pochowam.
E, to mogę schować, to sobie zostawię, ucieczki zostawię. To mogę schować, to też, bo nie mam żadnego chyba kamyka. To schowam, tu mam potkę. To mogę sobie potkę na jedyneczkę wrzucić. E, leczenie w walce też mogę odstąpić sobie. No i dobra. A więc tak widzowie, ja wam jeszcze raz, tak jak mówię, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Taki króciutki odcinek, e, ale dosyć dynamiczny, w miarę dużo się działo. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcję e, oraz komentarz. Możecie w komentarzach pisać, co byście chcieli zobaczyć na następnych odcinkach, albo możecie rzucać jakieś pomysły od siebie. E, I widzimy się, jak widzimy się teraz we wtorek, to będziemy się widzieć teraz w, w czwartek. W czwartek widzimy się o godzinie piętnastej. piętnastej bądź szesnastej, zobaczymy. Wydaje mi się, że u mnie będzie piętnasta, czyli u was o godzinie, o godzinie szesnastej będziemy się widzieć. Także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się. Nie.